Myślenice i T V. Wasza telewizja internetowa.
Każdego roku w finale wojewódzkim festiwalu Talenty Małopolski odkrywane są kolejne pokolenia młodych Małopolan uzdolnionych wokalnie i tanecznie. Aby jednak móc zaprezentować się w majowym finale, trzeba najpierw przebrnąć przez eliminację w jednym z trzynastu powiatów. Na pierwszy ogień poszli wykonawcy z powiatu myślenickiego.
Nie rozpoczynamy eliminację w trzynastu powiatach, tak jak w roku ubiegłym. Rozpoczną się eliminacje do dwudziestego ósmego już Małopolskiego Festiwalu Form Muzycznych i Tanecznych Talenty Małopolski dwa tysiące piętnaście. A atmosfera jak zawsze była gorąca i obserwowanie tych młodych ludzi, jak oni są skupieni przed samym wyjściem, przed samym występem, jest bardzo takie budujące, znaczy, że im zależy.
Odkąd pamięta, zawsze stała na toaletce obok lustra. W białych baletkach wychylona, w powietrzu uniesiona nóżka.
Kto w tym roku ocenia i za, zarówno tancerzy, i, i młodych wokalistów, którzy za chwilę zaczną tutaj występować?
Jeżeli chodzi o komisję, to jak zwykle pozwoliliśmy sobie sięgnąć po fachowców z górnej półki. Jest to pani Katarzyna Skawińska, instruktor choreograf, dyrektor Teatru Tańca D F z Krakowa. Jest pani Karolina Leszko, która jest wokalistką, jest muzykiem, również przyjechała z Krakowa. I jest rewelacyjny pianista, pan Wojciech Wachułka.
Hej, na krakowskim rynku matki i koboje, matki i koboje, chłopcy i dziewczęta malowane stroje, chłopcy i dziewczęta malowane stroje.
Ach, ciekawił mnie ten świat już od najmłodszych lat. Chmury góry zadziwiały, zdumiewał psotny wiatr. Na pytania zadawane, co, kiedy, jak i gdzie. Odpowiedzi udzielane, nie marudź, odejdź precz!
W szafie w korytarzu zagnieździł się straszny strach. Chowa się w kieszeniach, w rękawach śpi w starych palt. Tak, tak, tak to są pszczoły, choć nie latają, bo płatek kwiatów szybko zjeżdżają. Oj, będą mieszkać plotki w płotkach, hej, hej, pszczoły są na wrotkach. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie, co mam robić i kim być. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie, może ktoś podpowie mi. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie, wciąż jak mantra w uszach brzmi. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie, gdzie są do kariery drzwi. Starszy brat śmieje się, że jak suseł, że jak niedźwiedź śpię. Żaden huk, żaden dzwon nie obudzi mnie.
Do eliminacji przeprowadzonych w Regionalnym Centrum Oświatowo-Sportowym w Dobczycach przystąpiło siedemnaście podmiotów wykonawczych w formach tanecznych i czterdzieści osiem w części muzycznej. Gdzie następne eliminacje powiatowe do finału wojewódzkiego w maju?
W przyszłym tygodniu jedziemy do Gdowa i tam eliminację powiatu wielickiego, jak również w przyszłym tygodniu powiat wadowicki, formy zespołowe, również eliminacje w Wadowicach, a później już Kraków i dalej rejs po naszym województwie małopolskim.
A ty chciałbyś wąchać kwiatki, a ty wolno krok za krokiem usiadłbyś na skraju ławki, buty liczyłbyś sto nodze.
Dzisiaj rano niespodzianie zapukała do mych drzwi wcześniej niż oczekiwałem. Przyszły te cieplejsze dni.
Kiedyś byłam różą dla twojego serca. Kiedyś byłam różą twoją Cierniem jestem dziś, gdy się przyglądasz mi. Nie kobietą Bóg mi daje, Bóg mi odbiera. Kiedyś byłam, byłam, lecz nie jestem teraz. Od czasu do czasu, jakbym słyszała nadal, jak przechodzisz przez mój próg.
Tak, mówiliśmy na początku, że eliminacje powiatowe w, tutaj w Dobczycach powiatu myślenickiego.
Od czasu do czasu, jakbym słyszała nadal, jak przechodzisz przez mój próg. Miły, od czasu do czasu, choć wiem, że nie mam prawa.